Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć wszystkim. Dzisiaj na warsztacie u nas nowe Audi R S pięć, auto z rocznika bieżącego. Zabezpieczyliśmy w pakiecie Pro, czyli w najwyższym z możliwych pakietów. Dodatkowo tutaj mamy oczywiście to powiadomienie, G P S, ochronę przed zagłuszarką sygnału i wiele innych dodatkowych funkcji. Ja tutaj w tym filmie chcę Wam zaprezentować, w jaki sposób działa ta blokada w tego typu samochodach. Więc zainicjujmy sobie taką sytuację. Noga na hamulec, klucze oczywiście mam przy sobie. No i klikamy start. Silnik się oczywiście uruchomił, natomiast biegu żadnego wbić nie można. Włącza się głośny alarm. W tym momencie telefon dzwoni do naszego klienta. Wpiszemy teraz prosty kod, który zautoryzuje nam to zabezpieczenie. Na ten moment ustawiliśmy prosto, strzałka w lewo, strzałka w prawo. Tutaj dowolnie można oczywiście sobie te przyciski zmieniać, które są w samochodzie i będą odpowiadać za to, żeby ten kod, żeby to zabezpieczenie zautoryzować. Więc tak, mamy auto odblokowane. W tym momencie możemy śmiało zmieniać biegi. Także w taki sposób to wygląda. W zestawie dostajemy jeszcze brelok, którym możemy się autoryzować. Taki brelok wystarczy, że mamy przy sobie i dochodzi do tej autoryzacji automatycznie. Także za chwileczkę też pokażę, w jaki sposób to wygląda, działanie tego breloka. Na ten moment auto jest już rozblokowane i tak jak pokaza-, pokazałem Wam, możemy odjechać. Natomiast kiedy sobie wyłączymy i otworzymy drzwi, sygnalizacja dała nam znać, że auto jest w tym momencie zablokowane. Zamknijmy. No i w tym momencie spróbujemy jeszcze raz uruchomić. Silnik się uruchamia, ale biegu znowu nie można żadnego wbić. Włączy się głośny alarm. Dokładnie. Prosta sekwencja. Przyjęty kod. I to tak naprawdę tyle. E, dobra, ja wyskakuję z auta, pokażę Wam jeszcze, jak działa sytuacja z brelokiem. Jesteśmy już poza samochodem. Brelok razem z kluczami mam przy sobie. E, w momencie, kiedy korzystamy z tej bezdotykowej formy autoryzacji, system tak naprawdę już w tym momencie wykrywa, a, że ten brelok jest w zasięgu centralki. Moment, w którym kliknę start stop, a, doprowadzi do tego, że po prostu to zweryfikuje i przyjmie, a, tą, tą, tą autoryzację. Tutaj mrugają nam światła awaryjne, także w momencie, kiedy kliknę start, powinno od razu mrugnąć, informując, że doszło do autoryzacji. Mrugnęły i od razu bieg mogę wrzucać. Także działa to w bardzo szybki sposób, dlatego też jest to tak wygodne. W tym momencie już możemy też tym autem odjechać. Kiedy sobie wyłączymy silnik, otworzymy drzwi podwójnym mrugnięciem, informuję, że auto znów jest zablokowane.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Także w taki sposób to działa. Jeżeli masz taki samochód bądź inny i chciałbyś go zabezpieczyć, śmiało do nas zadzwoń, na pewno Tobie pomożemy. A ja się żegnam. Cześć.